Witam serdecznie. Dzisiaj przygotujemy żeberka w sosie, duszone w sosie z cebulą. Zaczniemy od pokrojenia. Najpierw wymywam oczywiście te żeberka. Teraz pokroimy. Gdzieś tak co dwie, co jedną kostkę.
A ile tych żeberek jest?
Kilogram.
Mhm. Uff.
Może najpierw, żeby takich małych kawałków nie suszyć, osuszymy ręcznikiem papierowym. Zawsze to lepiej duży kawałek osuszać,
No po co osuszać?
żeby były suche.
<laughs> No co? Żeby były suche, mogą być też mokre.
Tak.
No dobrze. Będziemy kroić.
I kroimy. Jedna kostka, druga, co dwie kostki albo co jedną, jak ktoś woli, jedna, druga. Żeberka pokrojone, solimy, pieprzymy, paprykujemy słodką papryką
No starczy tej soli. Tyle soli nie solimy, bo sól jest szkodliwa. To było pokazanie antys tego. Tyle nie wolno solić. Popieprzyć można.
i papryka. Papryka zawsze słabiej leci, w związku z czym wezmę i tak.
I co dalej? To tylko do garka i już?
I z drugiej strony tak samo. Nie, nie do garnka już.
Z drugiej strony to samo.
Tak jest.
No to po co tyle soli?
Ona pójdzie do sosu, ta sól.
Aha. Tyle nie solimy. Nie wiem dlaczego.
Mięso lubi sól.
Tak. To co ono mówi, że lubi sól?
Oprószone, przyprawione nasze żeberka smażymy, obsmażymy z dwóch stron na rozgrzanym oleju.
O.
Dobrze obsmażamy. No dobrze, tak. Odwracamy na drugą stronę. Są ładnie przysmażone. Przysmażone już, obsmażone żeberka przekładamy do głębokiej patelni lub rondla. Jeszcze jedną partię muszę obsmażyć.
I później będzie co dalej.
Tak. Żeberka zalewamy gotującą się wodą, prawie do przykrycia, prawie, nie całkiem. I włączamy do zagotowania. Pod pokrywką. Szybciej się zagotują.
W tym czasie kroimy 4 małe lub 2 duże cebule w kostkę. Tak.
Coś ta deska lata.
No trudno.
Nie wiem, czy posmarowałem olejem pod spodem, czy co specjalnie.
Ona ma takie nóżki. Ta deska.
Nóżki ma jakieś.
Plastikowe, tak.
Ale chyba nigdy tak nie latała. Coś się dzisiaj stało. No i co później z tą cebulką?
No najpierw trzeba ją pokroić.
No to dokroimy.
Po zagotowaniu żeberek dodajemy naszą pokrojoną w kostkę cebulę i dusimy żeberka do miękkości pod przykryciem, ewentualnie ubytki wody uzupełniając. Po 2 godzinach duszenia nasze żeberka mieszamy z 2 łyżkami mąki pszennej, znaczy się mąkę dodajemy do tego 150 ml śmietany. Może być kremówka, może być śmietana do zupy. Ja stosuję raczej kremówkę i to łączymy śmietanę z mąką.
Dokładnie jest 2 godziny.
I naszą śmietanę wraz z mąką wlewamy do sosu, do żeberek i zagotowujemy to. Doprawiamy albo jarzynką jakąś uniwersalną, albo solą i pieprzem do smaku, wedle smaku. To trzeba popróbować.
Ten sos.
Tak, sos.
Mhm.
I zagotowujemy. I życzę Państwu smacznego. Na pewno będzie smaczne.
No to już gotowe.
To się musi zagotować. Nasz sos się zagotował. Te żeberka można podać z ziemniakami, czy z kaszą dowolną, czy z makaronem. Spróbujemy smak.
No.
Pycha. Tylko dodać trzeba soli, dosolić, dopieprzyć.
O.
Jeszcze raz smacznego.
No. I już wyłączamy.
I wyłączamy.
Pstryk.